Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Zapraszam Was dzisiaj do przeglądu Emotion UI 10 z Androidem 10 na Huawei P30 Pro. Skoro mowa o P30 Pro, to zacznijmy sobie od konkursu. Z okazji 5 lat istnienia sklepu są do wygrania właśnie P30, p30 Pro i P30 Lite. Konkurs bardzo prosty, startuje dzisiaj, do 24 są zgłoszenia. Wystarczy w 255 znakach opisać sytuację, w której smartfon okazał się bezcenny i tyle. Natomiast jeżeli ktoś nie jest zainteresowany całą rodziną P30, to przypominam, że na bezcenie właściwie wszystkie produkty, wszystkie smartfony są przecenione i to dość sporo. Zerknijcie w link w opisie. Przechodzimy do Androida 10 Emotion UI wersji 10 na p30 Pro, poprawki z 5 września. Zacznę od tego, że jest to oczywiście beta, no większość osób mogła dołączyć do tego programu, no było trzeba się postarać, było tylko 500 miejsc. Natomiast jest to beta, wiele rzeczy może jeszcze nie działać, wiele rzeczy jeszcze nie jest finalnie ukończonych. Są jakieś błędy delikatne, ale również nie wszystkie usprawnienia, które zapowiadano, zostały wprowadzone. Ale ogólnie na pierwszy rzut oka to, co się zmienia, to na pewno wygląd. Pierwsza rzecz, pasek powiadomień. Tutaj zaszły ogromne zmiany, ikonki są większe, lepiej widoczne, wszystkie animacje zostały zmienione, no i możemy zauważyć, że pasek rozsuwa się najpierw do połowy, później do samego końca, trochę jak w Samsungu, ale myślę, że jest to całkiem ładnie zrobione i dużo bardziej estetycznie niż ostatnio. Druga rzecz, o której warto wspomnieć, to wszystkie animacje. Animacje zostały naprawdę mocno dopracowane, więc ikonki, które gdzieś tam otwieramy, otwierają się jakby z tego miejsca, później one chowają się niezależnie z której części ekranu będziemy je zamykać, one jakby znikają w miejscu, gdzie ta ikonka jest na ekranie głównego pulpitu. Wygląda to naprawdę bardzo ładnie, no tego brakowało i działa to naprawdę ultra, ultra płynnie. Zmianom uległy właściwie wszystkie aplikacje systemowe, te od Huawei'a, nie od Google'a niestety. Od Huawei'a wszystkie dostały tryb ciemny, więc i pilot, i kompas, i wszystkie aplikacje, które możemy sobie tam znaleźć, więc i dyktafon. Ikonki też się zmieniły, chociaż nadal nie widzę tutaj takiej dużej spójności, to nadal jest moim zdaniem największa pięta achillesowa, chociaż co do kształtu są one teraz spójne, ale kolorystycznie, no pomimo tego, że większość jest niebieskich, nadal są jakieś tam wyjątki. Potwierdzeniem na to, że nie jest to do końca finalna wersja, jest niestety to, że nawet jeżeli włączymy sobie tryb ciemny, to niestety aplikacje Google'owe nie są do końca jeszcze z tym jakby zgrane. W sensie na pikselach w finalnej wersji już są, ale tutaj widać, że cały panel Google po lewej stronie jest nadal na biało. Jeżeli jesteśmy w trybie ciemnym, aplikacja do wiadomości jest w trybie białym. No niestety niektóre rzeczy się jeszcze nie poprzełączały. Tych zmian oczywiście jest więcej w samym systemie, jeżeli chodzi o przenoszenie niektórych ustawień. Pewne rzeczy zostały uproszczone, chociaż chyba nie tak bardzo jak w przypadku przeskoku z Emotion UI 8 na 9. Tam jednak było to dużo bardziej zauważalne. Ogromna moim zdaniem zmiana wystąpiła w aparacie. Po pierwsze, interfejs wygląda wreszcie jakby w stylu płaskim. Wygląda to znacznie ładniej. Jest, myślę, uproszczony, jest kilka dodatkowych rzeczy. Po pierwsze, mamy dodatkowe takie no, wyświetlanie na ekranie krótkie, no nie wiem, półsekundowe, 1/3 sekundy informacja, w jakim trybie się znajdujemy. Jest to fajne, bo pokazuje właśnie zawsze, na jaki tryb się przełączymy, więc nie popełnimy żadnego błędu. Natomiast dziwnym zachowaniem jest to, że w momencie, kiedy wyjdziemy sobie z aparatu i wiadomo, on zostaje w ramie, no bo P30 Pro ma 8 GB, więc radzi sobie z tym całkiem nieźle. Niestety, kiedy wracamy do aparatu, jakby ponownie nam się nie pojawia to takie krótkie podświetlenie, żeby nas poinformować, że zostawiliśmy aparat w trybie portretowym. No szkoda, to by mogli na pewno poprawić. Zmieniły się przełączniki do przeskakiwania między obiektywami, więc teraz po kliknięciu w odpowiedni obiektyw również na chwilę nam się pojawia, że jesteśmy w trybie szerokokątnym, czy 1x, czy 3x, czy 5. Można teraz płynnie też tak dość fajnie po prostu przybliżać sobie, działa to znacznie lepiej, nie tak skokowo. Szkoda, że nie poprawili tego, że w trybie orientacji poziomem niestety nadal jakby ten pasek do przesuwania jest na dole, a nie bliżej spustu migawki, czyli po prawej lub po lewej stronie. Brakuje tego, co wyszło gdzieś tam w oficjalnej ostatniej aktualizacji P30 Pro, czyli nie ma trybu nocnego w aparacie do selfie. Tutaj niestety tego nie możemy uświadczyć. Przycisk AI, który mamy u góry, jest moim zdaniem trochę mniej widoczny, że po prostu AI jest włączone, bo przy wyłączonym jest po prostu skreślone, przy włączonym po prostu się świeci ikonka. Wcześniej ona była kolorowa, więc no można było łatwiej to rozpoznać. No i tam, gdzie mieliśmy jakby tryby kolorystyczne do robienia zdjęć, teraz są to jakby tryby lejki wszystko, więc tutaj również się zmieniły jakieś drobne usprawnienia, ale to nie jest nic wielkiego. Pewną zmianą w aparacie jest również tryb nocny. Ja nie pamiętam, żebym widział, żeby można było na przykład wyłączyć tryb automatyczny dla ISO i przysłony. Wydaje mi się, że pojawiło się to teraz, chyba że na poprzedniej jakiejś oficjalnej aktualizacji, której jakby nie widziałem. Natomiast różnica jest teraz w postaci jakby odliczania czasu, jeżeli robimy zdjęcie w trybie nocnym. Nie mamy teraz takiego małego kółka z tymi sekundami, które tak dość nieprecyzyjnie pokazują, jak upływa ten czas. Teraz mamy dokładnie pokazany duży taki napis. Nie wiem, czy to też nie będzie specjalnie przeszkadzać podczas robienia zdjęcia. To oczywiście wy musicie ocenić i dajcie znać. I jeszcze na końcu Always on Display. No niestety nie pojawiło się w tej becie jeszcze możliwość jakby aranżacji tego, jeżeli chodzi o jakieś kalendarze czy jakieś gify animowane i tak dalej. Myślę, że wyjdzie to po prostu później. I co do samego działania, testy syntetyczne są naprawdę bardzo dobre, również jeżeli chodzi o zwykły tryb i tryb wydajność, możecie to zauważyć na ekranie. Ogólnie urządzenie działa naprawdę bardzo płynnie, odpala apki jak wcześniej. Nie mogę powiedzieć, że działa płynniej, jedynie co to mogę powiedzieć, że animacje przejść między aplikacjami, czy uruchamianie tych aplikacji i chowania ich sprawiają wrażenie, że urządzenie działa płynniej, ale nic ponadto, myślę, że nadal bardzo szybki smartfon. Tutaj się również nic nie zmieniło. To tyle z mojej strony. Myślę, że zmian jest sporo, jeżeli chodzi o kwestię wizualną i dobrze, bo to właściwie jedyna rzecz, którą można było zarzucić Huawei'owi, jeżeli chodzi o nakładkę Emotion UI. Tu wygląda to znacznie lepiej, może nie idealnie, ale wiele rzeczy poprawiono. Od razu mówię, że nie wiem, jak to będzie wyglądało z innymi modelami. No P30 Pro powinien na pewno dostać tak samo Mate 20 Pro tą aktualizację bez problemu. Odnośnie Mate 30 Pro, tutaj wypowiadałem się szerzej w Q&A, które Wam pokazywałem wczoraj, więc jeżeli ktoś chce sobie to przesłuchać, to zapraszam, link w karcie. Dzięki bardzo, dajcie znać, co myślicie, zapraszam do subskrypcji i do polajkowania filmu. Jeżeli jesteście w programie beta, może znaleźliście jakieś błędy. Trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.
You can't hide it, 'cause I feel you, 'cause I feel you.